Twoje zdrowie, witam Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku. Dzień dobry Pani Doroto.
Dzień dobry.
Z Panią Dorotą Harwarczuk, dietetykiem klinicznym. Dzisiaj damy Państwu kilka wskazówek, jak wrócić po takim imprezowym weekendzie, po ciężkim jedzeniu, często zakrapianym, do zdrowych nawyków. Pani Doroto, numer jeden to chyba nastawienie psychiczne. Od tego należy zacząć.
Tak, dokładnie. Chciałam powiedzieć na początku o podejściu takim zero-jedynkowym. Często osoby, które e, chcą się odchudzać, odchudzają się, e, mają podejście takie zero-jedynkowe, że jeżeli są, e, powiedzmy na diecie, e, to wtedy same zdrowe jedzenie nie ma w ogóle możliwości na spróbowanie czegoś bardziej jakiegoś kalorycznego albo takiego tradycyjnego z kuchni, na przykład tradycyjnej polskiej. E, I to niestety jest e, no, takie błędne, błędne podejście, bo mhm.
A na ile możemy sobie dać tak, e, takiego luzu, tak, pozwolenia, żeby...
Pozwolenia.
E,
To oczywiście jest kwestia e, wszystko też ilości i takiej e, równowagi. Nie chodzi też o to, żeby w pewne dni nie jeść nic, e, naprawdę trzymać się bardzo, e, bardzo takiej niskiej kaloryczności, a później nadrabiać, bo to nie o to chodzi. Bardziej chodzi o wypracowanie takich zdrowych nawyków, że jak wiemy, że na przykład mamy jakąś uroczystość rodzinną albo jakieś wesele, albo na przykład grill, to żeby na przykład w pierwszej części dnia zjeść troszeczkę mniej albo też więcej warzyw, żeby pobudzić pracę.
bo wieczorem nadrobimy.
Dokładnie, pobudzić pracę, pracę jelit, bo wieczorem nadrobimy, dokładnie. Ale też kwestia tego, żeby mieć świadomość, ile mniej więcej dane produkty mają kaloryczności. Bo czasem nie wydaje nam się, wydaje mi się, że to jest coś bardzo, na przykład malutki kawałek ciasta, a no jednak jest spora, spora kaloryczność, więc żeby mieć po prostu tego świadomość.
Mhm. To co zatem nam pomoże po takim ciężkim jedzeniu wrócić do normy?
Ja bym proponowała e, zwrócić wtedy uwagę na ilość błonnika pokarmowego w diecie i wprowadzić e, więcej warzyw, e, więcej też sałatek, żeby też e, można wprowadzić seler naciowy. Jest bardzo, bardzo takim korzystnym produktem, bo jest niskokaloryczny, no daje też uczucie sytości, ma dużo, dużo różnych witamin, no i dużo też błonnika pokarmowego, więc można, można również koktajle wykonywać z selerem naciowym, sałatki, więc w przeróżnych postaciach. I do tego, żeby też zwrócić uwagę też na inne zielone warzywa, na sałaty, brokuły, które też mają dużo błonnika pokarmowego, Również natka pietruszki ma dużo, dużo takich korzystnych właściwości. I też, co ciekawe, jeżeli chodzi o natkę pietruszki, chciałabym powiedzieć, że ona też niweluje taki nie, nieprzyjemny oddech, więc, więc na przykład dla palaczy też jest zalecana. Albo jak mamy jakąś uroczystość, albo nawet posiłek w pracy, powiedzmy z cebulą, z czosnkiem, no jednak nie chcielibyśmy, żeby, <laughs> żeby były tak, żeby było czuć, więc natka pietruszki ma naprawdę bardzo, bardzo fajne właściwości i niweluje ten zapach niekorzystny.
Było czuć. Czyli tuż po takiej imprezie zaczynamy przede wszystkim od śniadania warzywnego. To jest numer jeden.
Tak, dokładnie. Najlepiej, najlepiej właśnie zacząć od dużej porcji warzyw i ogólnie w ciągu całego dnia zwracać uwagę, żeby było dużo surowych warzyw w naszych posiłkach. Na obiad również może być jakaś sałatka, oczywiście też z jakimś dodatkiem węglowodanów, czy makaron, czy ryż brązowy, który też ma dużo, dużo błonnika pokarmowego i też na przykład dodatek sera mozzarella lub, lub innego, innego produktu białkowego, ale tak, żeby zwracać uwagę, żeby już cały dzień były przez, w ciągu całego dnia minimum takie trzy porcje surowych warzyw, żeby pobudzić też pracę jelit.
Jak się okazuje, bardzo pomocne w wspomaganiu naszego procesu trawienia mogą być płyny. Woda to numer jeden, to już wiemy, zawsze to powtarzamy. Co poza tym?
Dodatkowo pokrzywa wykazuje takie właściwości, między innymi napar z pokrzywy, bo ma też właściwości moczopędne i także sprzyja poprawie pracy przewodu pokarmowego. Więc spokojnie możemy napar, napar z pokrzywy również po właśnie takich cięższych, po cięższych posiłkach również wypić w ciągu całego tygodnia.
Regeneracja to przede wszystkim sen. O to też musimy zadbać.
Tak, dokładnie. E, trzeba właśnie pamiętać, że e, często jak właśnie są jakieś uroczystości albo e, grille, różne właśnie imprezy, no to jednak tego snu jest niewiele. Więc żeby organizm się zregenerował i również żeby poprawiło się nasze samopoczucie, bo też, e, też często o to chodzi, e, trzeba, trzeba pamiętać o odpowiedniej ilości snu. Mm, oczywiście to są kwestie indywidualne, ale żeby tak około siedmiu ośmiu godzin snu, snu było.
Wiadomo, aktywność fizyczna też jest ważna, ale tutaj nasuwa mi się takie pytanie, czy w taki dzień po takim ciężkim weekendzie, czy robimy standardowy nasz trening, czy pozwalamy sobie na cięższy trening, czy raczej takie lżejsze typu spacer czy rower?
Tutaj jest kwestia też indywidualna, w zależności od naszego samopoczucia. Jeżeli czujemy się w porządku, właśnie jesteśmy też wyspani, to ja bym radziła standardowy, standardowy trening, tak żeby też poprawić właśnie nasze, nasze samopoczucie. No i oczywiście, żeby zwiększyć ten wydatek też, ten deficyt energetyczny, który pewnie w weekend no, na pewno nie był utrzymywany.
E, więc, więc ja bym radziła po prostu wrócić do swojej standardowej takiej aktywności. Oczywiście, jeżeli wcześniej nie ćwiczyliśmy, to też no, nie, nie jest to takim korzystnym, tak, nie jest to korzystnym pomysłem, żeby od razu zacząć od jakichś bardzo takich, e, wykańczających nawet treningów.
Nie katować się, nie katować się. Troszkę Pani nawiązała do kaloryczności i do deficytu. O tym powiemy w kolejnym odcinku, a za dzisiejszą rozmowę bardzo serdecznie Pani dziękuję.
Dziękuję.
Państwa zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i właśnie powiemy o tym, czy warto, czy powinniśmy liczyć tak skrupulatnie każdą kalorię. Do zobaczenia.